Cześć, witajcie z tej strony Kuba Kuba. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie J B L Pulse cztery.
Yeah, I roll up to the party with the handle of Bacardi, and I pass it off to all of my friends. Oh yeah, she rolls up to the party.
Ta kosmicznie wyglądająca lampka nocna, czyli nowy głośnik od J B L-a, nie jest jeszcze dostępna w Polsce. Być może, że jak wy to oglądacie, to już jest, więc zajrzyjcie do opisu. Tak czy siak mamy tutaj do czynienia z dość świeżym produktem, rozpakujmy to sobie.
Back, feel the heat rise with the right contact. She's playing with her hair, so I know she like.
Od razu widzimy, że głośnik zapakowany jest bardzo estetycznie.
All I wanna do is get her out of the crowd and on the dance floor where the bass so loud, making my move through the room.
W pudełku prócz głośnika znalazła się oczywiście karta gwarancyjna, kabelek do ładowania typu C oraz kilka rozpałek do grilla. Nie znalazła się natomiast ładowarka. Do poprzednika, czyli Pulsa trzy, ładowarkę już otrzymywaliśmy. Kabelek jak na J B L-a przystało jest oczywiście dwustronny. Identyczny kabelek otrzymamy do Flipa piątki. Natomiast sam głośnik, muszę przyznać, że naprawdę robi on wrażenie. Niemal cała powierzchnia głośnika jest podświetlona, tylko na obrzeżach znalazły się miejsca na przyciski. Cała konstrukcja jest oczywiście wodoodporna i posiada standard I P X siedem. Ale do testu wodoodporności przejdziemy za chwilę. Głośnik na jednym ładowaniu może grać do dwunastu godzin, czyli tyle samo co poprzednik Pulse trzy, nie ma tutaj żadnej poprawy. I nie jest jakoś szczególnie dużo, ponieważ już sam Charge trzy pogra nam dwadzieścia godzin. No ale trzeba zwrócić uwagę, że tutaj sporo prądu zużywają te L E D. W aplikacji J B L Connecta mamy co prawda możliwość przyciemnienia tego podświetlenia, więc być może jeśli to zrobimy, czas pracy na baterii się wydłuży. Głośnik tak samo jak Flip pięć nie posiada J B L Connecta. Zamiast tego znalazła się tutaj funkcja Party Boost, więc jest to już drugi głośnik z tą funkcją i tak możemy Flipa pięć z tym głośnikiem sparować, ale żadnych poprzednich modeli nie. I już mówiłem to przy teście Flipa pięć, że naprawdę uważam to za jakieś nieporozumienie. Najpierw J B L Connect, potem Connect Plus, teraz Party Boost, za chwilę Party Boost Plus i uważam, że jeśli J B L wypuszcza już nowy standard, powinien dawać możliwość aktualizacji każdego starego modelu. Moim zdaniem jest to zwykły chwyt marketingowy, aby kupować nowsze głośniki. Co ciekawe, w głośniku tym znalazł się tylko jeden przetwornik oraz tylko jedna membrana pasywna. Resztę miejsca zajęły oczywiście L E D. Tak czy siak ten pojedynczy przetwornik jest dość mocny, ponieważ posiada dwadzieścia watów w R M S-ie, a ukryty jest sprytnie pod bardzo ciekawą maskownicą. I tutaj was zaskoczę, nie, nie jest to pierwszy głośnik od J B L-a z takim rozwiązaniem. W taki sam sposób osłoniono przetwornik w J B L-u J R Pop. Ten głośniczek też sobie przetestujemy, ale to już w innym odcinku. Sama membrana pasywna charakterystyczna jest dla Xtrema dwa. W Xtremie dwa właśnie J B L pierwszy raz zastosował membranę z tym wzorem. Po Xtremie identyczną membranę mogliśmy znaleźć na przykład we Flip pięć. Jednakże wbrew pozorom ta membrana z Pulsa czwórki nieco różni się od tych dwóch pozostałych. J B L wcześniej swoje membrany zalewał w gumie i mimo iż są tutaj takie wyżłobienia, to w rzeczywistości membrana jest całkowicie gładka. Natomiast w Pulsie nie ma tutaj żadnej gumy, jest to żywy metal. Dodatkowo zaokrąglenia membrany są znacznie ostrzejsze. Więc teraz posłuchajmy sobie, jak gra ta jednoprzetwornikowa lampka nocna od J B L-a.
Till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all of the haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away, yeah.
And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something, yeah.
Yeah.
Then all you really need is hope.
Yo. Take a look in the mirror, are you seeing?
Okej, może teraz coś basowego.
Okej, może teraz sprawdźmy sobie funkcję Party Boost i zobaczmy, jak Pulse cztery zagra razem z Flipem piątką.
Though it's hip hop, you know, or is it rock and roll? I'm not dropping down, no, my pockets grown. You can't stop the show, so get rocking on. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking.
I cóż, mogę powiedzieć, że głośnik jest bardzo głośny, musiałem sobie trzykrotnie zmniejszyć czułość mikrofonu, żebyście nie słyszeli przesterowanego dźwięku. I mogę śmiało powiedzieć, że jest to pierwszy głośnik od J B L, który aż tak bardzo zaskoczył mnie wysokimi tonami. A skoro wysokie tony tak górują, to co jest z basem? I cóż, muszę przyznać, że mam tutaj niesamowity efekt, jakbyśmy normalnie postawili kolumnę wysokotonową obok subwoofera. I to wszystko z jednego przetwornika, jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. I słuchając tych wysokich tonów stwierdzam, że jest to chyba najlepszy głośnik na dwór, jaki testowaliśmy. Okej, generalnie już nie mogę doczekać się testu wodoodporności, myślę, że będzie on naprawdę ciekawy. Ale zanim zmoczymy sobie ten głośnik, musimy przeprowadzić test głośności, ponieważ później wynik może być zaniżony. Wy na filmie mogliście już widzieć jakieś ujęcia z wodą, które ja dopiero nagram, jednakże fizycznie głośnik nie był jeszcze zamoczony, dlatego z czystym sumieniem mogę teraz przeprowadzić test głośności. Głośnik ustawiamy przetwornikiem do sonometru, jak zawsze z odległości trzydziestu pięciu centymetrów i jak zawsze przy tej samej piosence od sekundy zero trzydzieści pięć.
Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious.
sto cztery i osiem dziesiątych decybela, naprawdę rewelacyjny wynik. Dla porównania nowa Flip pięć uzyskała sto jeden i siedem dziesiątych decybela, a na przykład Charge trzy również w takim samym teście wyciąga niecałe sto trzy decybele. A trzeba zaznaczyć, że w tym głośniku mamy dwa przetworniki, a w tym tylko jeden. A odnosząc się do poprzednika, czyli Pulsa trzy, to on uzyskał już tylko dziewięćdziesiąt dziewięć decybeli. Więc tutaj naprawdę jest ogromna poprawa, sto cztery i osiem. To w skali dźwięku jest naprawdę wielka różnica. No a teraz to już was w ogóle zaskoczę, w swoim teście J B L Xtreme dwa uzyskał sto cztery i pół decybela. Trzeba brać też pod uwagę to, że Xtreme dwa ma cztery przetworniki, raz, dwa, trzy, cztery. I nie da się ustawić jednokierunkowego sonometru na każdy z nich. Natomiast w przypadku Pulsa było to możliwe. Więc żeby nie było, wziąłem pod uwagę możliwość takiego błędu pomiarowego, jednakże postanowiłem postawić te głośniki obok siebie i przez jakiś czas ich posłuchać. I faktycznie Pulse cztery jest głośniejszy. Oczywiście Xtreme bez dwóch zdań na pewno gra zdecydowanie lepiej. Pasmo jest o wiele szersze, jednakże Pulse cztery za sprawą swoich ogromnie wybitych tonów naprawdę robi tutaj ostry hałas. W tym momencie długo wyczekiwany test wodoodporności Pulsa cztery.
Coming like a Hellcat.
No i muszę przyznać, że naprawdę robi to wrażenie. Ostatnim krokiem będzie oczywiście sprawdzenie zasięgu, a więc chodźmy to zrobić. Ok, w tym momencie zmierzymy sobie zasięg naszego Pulsa w katapultach i za chwilę przeliczymy wam to na metry.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles. You ain't gonna make it, you ain't never ever you beat them and they're better than you face it. Think that they get straight.
siedem, osiem, dziewięć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery. Zasięg Pulsa cztery to pięćdziesiąt dwa i pół metra. Na słońcu podświetlenie nie jest już tak ładnie widoczne, jednakże coś tam widać. No i cóż, zasięgiem głośnik nas jakoś szczególnie nie zaskoczył, w przeciwieństwie do jakości dźwięku. Głośnik ten gra naprawdę równie dobrze, jak i świeci. Za sprawą swoich wysokich tonów głośnik świetnie nada się na dwór. Na pewno lepiej niż J B L XTREME. W pomieszczeniu te wysokie tony mogą delikatnie męczyć nasze uszy, a do domu lepiej nada się już XTREME. Weźcie pod uwagę też, że Pulse jest sporo mniejszy od Xtreme'a. Natomiast Pulse cztery to chyba na razie najlepszy outdoorowy głośnik J B L-a. Na zewnątrz bez problemu zagłuszycie nim gościa z Xtreme'em. No a trzeba też dodać, że te głośniki są w identycznej cenie, ponieważ przed chwilą dowiedziałem się, że właśnie od dzisiaj ten głośnik można kupić w Polsce. Link do sklepu będziecie mieli w opisie filmu. I głośnik ten mogę wam w stu procentach polecić. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli odcinek się spodobał, poinformujcie o tym łapką w górę, a na pewno będzie takich więcej. Aby ich nie przegapić, możecie zasubować kanał i polecam wam też zajrzeć na mojego Insta, aby być na bieżąco z nowymi filmami oraz konkursami. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. A na dziś ja się z wami żegnam, no i narka.